Tutaj, e, czekaj, nagrywanie, czyli nagrywanie już w tym momencie, Olek, mamy e, włączone, także spotykamy się na wideo też e, tutaj, aby porozmawiać, zobaczyć, e, poznać, co udało się tutaj w ostatnim czasie w ogóle przy współpracy z nami osiągnąć. Także cześć, Olek.
Cześć, cześć.
Więc powiedz mi przez pryzmat tutaj ostatnich tygodni naszej współpracy, co w ogóle udało się u Ciebie osiągnąć, jakie perspektywy i tak dalej w tej kwestii.
Wiesz co, myślę, że najważniejszym czynnikiem będzie to, że zmieniło się całkowicie jakby podejście do, do, do sprzedaży i do klienta, jakby cały, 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 cały ten wstęp do, do, do takiego kontaktu z klientem. Jak zaczynaliśmy, to było gdzieś pewnie w wrześniu zaczęliśmy chyba współpracę. To już
Albo nawet, albo nawet sierpień, lipiec, sierpień, to już był ten początek tutaj okresu.
tak, tak, tak. To, to, to rzeczywiście to już sporo czasu minęło, ale myślę, że jakby działamy dalej pod tym kątem też, bo ca- cały czas się rozwijam, jakby, jakby w sprzedaży rozwijam się, się biznesowo, jakby perspektywy też się na bieżąco zmieniają. Zaczynałem od tego, że chciałem pozyskać troszeczkę klientów, no i to się jak najbardziej udało. Jak się udało uzupełnić grafik, gdzie, gdzie wcześniej pracując przez, przez jakiś czas jako trener personalny, też taki bardziej zmianowy na, na, na siłowni sieciowej, no to wpadali jacyś klienci tam co jakiś czas, ta, ta rozmowa też wyglądała inaczej, sprzedaż pakietów wyglądała inaczej, takie podejście do klienta i cała, cała ta otoczka. Natomiast zaczynając, ja się nauczyłem sprzedawać po pierwsze dużo więcej, a, a po drugie inaczej. Ta rozmowa, rozmowa z klientem wygląda inaczej. Yy, mogę go tak jakby, wiem jak, wiem jak go zapytać, żeby dojść, dojść, dojść do celu. Po pierwsze, aby sfinalizować sprzedaż, a po drugie dokładnie wiedzieć, o co, o co chodzi klientowi, czego on ode mnie oczekuje z tej, z tej, z tej współpracy. Tak, tak to myślę wygląda na, na, na ten moment po tych przepracowanych no już kilku ładnych miesiącach.
Czyli tutaj też efektem są większe zarobki, większa liczba klientów, czyli wypełniony tutaj grafik, który obecnie tutaj już jest praktycznie u Ciebie coraz bardziej wypełniony tutaj do Twoich limitów slotowych. Dodatkowo też wspomniałeś tutaj o tej otoczce dotyczącej rozmowy sprzedażowej, czyli tutaj też również odpowiednia umiejętność zadawania odpowiednich pytań dopasowanych do sytuacji, aby dokładnie zrozumieć potrzeby, z czym przychodzi do Ciebie Twój potencjalny klient i przedstawić w ten sposób również jemu ofertę. Dobrze zrozumiałem?
Jak, jak najbardziej. O to dokładnie chodziło.
A jakbyś miał tak, wspomniałeś tutaj wcześniej, że pracowałeś jako też również trener zmianowy. Jak byś miał, jakbyś wyglądał w ogóle Twój biznes, Twoja kariera trenera w ogóle przed podjęciem współpracy z nami? Jakbyś powiedział o tym więcej?
To było współpraca z kilkoma, z kilkoma osobami pozyskanymi na siłowni, też, też, też to pozyskiwanie klientów nie było takie regularne, to było takie coś, coś na zasadzie, czy na akurat tej zmianie się, się trafi klient. No i to było w dużo, dużo mniejszej skali. Nie miałem takiej pewności, że z danym miesiącem będę mógł sobie zapewnić nową współpracę i całkowicie inny rodzaj pracy. Ja po dosłownie dwóch miesiącach współpracy z wami yy, odszedłem ze pracy trenera zmianowego, bo po pierwsze nie miałem czasu na to, żeby to łączyć, bo grafik się na tyle wypełniał, jakby ten przypływ klientów był, był na tyle duży, bo pierwszy miesiąc naprawdę wyszedł bardzo owocnie. Po pierwsze to była bardzo duża sprzedaż, a po drugie sporo podjętych nowych współprac. I po dwóch miesiącach już odszedłem całkowicie ze zmian w pracy i zacząłem pracować już na własną rękę jako, jako trener, prowadząc tylko treningi personalne i myślę, że robię spokojnie więcej godzin treningowych na ten moment niż robiłem miesięcznie na zmianach. I to jest, to jest taki, myślę, fajny wyznacznik, że możemy sobie porównać stawkę trenera zmianowego, a stawkę trenera personalnego na godzinę plus rodzaj pracy. To jest, to jest coś, co mnie tak naprawdę pasjonuje i to jest cały czas kontakt z klientem, praca z klientem, a nie do końca tylko praca trenera zmianowego.
Jasne, czyli tutaj też e, przede wszystkim e, ta zmiana w ogóle samej formy pracy to jest jedno, ale to, że teraz po prostu robisz to, co lubisz, a wcześniej nie do końca to było e, możliwe, ponieważ byłeś tym, e, jakby to powiedzieć, tym trenerem e, zmianowym, przeszedłeś na totalną freelancerkę, więc gdybyś miał porównać siebie z tamtego okresu, jakie zmiany zaszły u ciebie i czego się też nauczyłeś tutaj przez pryzmat tych pięciu już miesięcy współpracy z nami?
Jak to czasem fajnie, fajnie mówimy, że to powstała taka wersja dwa zero, że zaczęliśmy, to był, to był jeden Olek, to był ten, który zaczęliśmy wcześniej. Po tych kilku miesiącach to już jest inna osoba. Jakby po pierwsze inne podejście do biznesu, po drugie inna praca z klientem, inne spojrzenie na świat i całkowicie nowe perspektywy, jakby perspektywy i pewne, pewne, pewne rodzaje jakby takiej wizji na przyszłość mogą być, natomiast w momencie, kiedy się robi kroki, żeby to realizować, to, to coraz bardziej się otwiera i, i całkowicie inaczej wygląda. Myślę, że, że to jest taka jakby najważniejsza rzecz pod kątem tego, że się nauczyłem sprzedawać i tak dalej, i plus, plus to, jak się rozwija ta współpraca i jak wyglądają moje, moje miesiące sprzedażowo i, i w ciągu, i pod kątem pracy i ilości klientów, no to, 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 to cały czas myślę, żeby iść o krok dalej i jakby wskoczyć na wyższy poziom.
Okej, tutaj wspomniałeś o tej wersji jeden zero i dwa zero, czyli też czy to nie jest też przypadkiem tak, że twoja świadomość mentalna, twoje fundamenty, podstawy tutaj, twoja pewność siebie do tego, co robisz, automatycznie również poszybowała też również w górę?
Nie no, jak najbardziej, oczywiście, no, dostając od Was bardzo wiele informacji, plus, plus to, jak my rozmawiamy czasem na różnych rozmowach, rozwiązujemy wspólnie różne problemy, czy, czy coś, co nas zastanawia, dlaczego się stało tak, a nie inaczej, jak można to zrobić lepiej, to, to po pierwsze rozwija, a po drugie, no to jak, jak powiedziałeś, no ta pewność siebie pod kątem sprzedaży też na pewno. Ja, ja wiem, wiem, jak, wiem już, jak to zrobić i dążę do tego, żeby to zrealizować. Tutaj nie ma jakiejś drogi na skróty czy półśrodków, tylko to właśnie jest, jest na zasadzie, że, że jest cel, który trzeba osiągnąć i to się sprawdza.
No jasne, czyli tutaj też e, wspomniałeś, że przy rozwiązywaniu tutaj z nami problemów w trakcie naszych konsultacji, które e, też się pojawiają, bo nie da się ukryć, że problemy też również się pojawiają w trakcie współpracy. E, gdybyś miał powiedzieć, co cenisz najbardziej e, przy współpracy z nami?
No ale to jest dobre pytanie, trzeba tutaj coś wybrać. Jakby na pewno, na pewno wsparcie, możliwość rozwoju yy, i stała, stała pomoc, bo zarówno z tobą, jak, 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 jak i z Wiktorem na bieżąco wszystko można, można uzyskać jakąś odpowiedź, uzyskać pomoc. Yy, W tę stronę bym chyba raczej poszedł.
Dobra, czyli tutaj jak odnosząc się do tego, co też powiedziałeś, czyli właśnie te wsparcie, te, czyli na każdym, jakby to powiedzieć, etapie współpracy, mając tutaj pryzmat tego, jak to wyglądało na początku, jak to wygląda teraz, czyli po prostu ten cały support dotyczący sytuacji, które w danym momencie się pojawiają, materiały też również szkoleniowe, więc zawsze tutaj można liczyć na naszą poradę, czy cokolwiek w kontekście rozwiązania danych sytuacji, więc jest te, ten program współpracy na poziomie też również takiego mentor, mentorskiego prowadzenia zdaje tutaj robotę w tym wypadku. Więc jeżeli byś miał też powiedzieć, co chciałbyś przekazać osobom, trenerom, które oglądają to wideo i na przykład zastanawiają się nad dołączeniem do programu współpracy tutaj z nami.
Ja bym to powiedział w ten sposób. Ja na początku też się chwileczkę zastanawiałem, rozwa- rozważałem różne rzeczy, jak to, jak to wygląda, no bo to, to też była dla mnie nowa rzecz. Jak to zadziała, w którą stronę to pójdzie. Zaraz podjąłem decyzję całkiem, całkiem szybko, bo u mnie to myślę, że trwało, trwało myślę, że, że gdzieś w okresie tygodnia podjąłem decyzję, przemyślałem, przeanalizowałem, odbyłem pierwszą rozmowę z Mateuszem, wiedziałem, jak, jak to wygląda. Co mogę przekazać, to na pewno to, że warto. Ważny czynnik, który wiele osób też się zastanawia, czy to się uda i to, to się opłaca. Tak, to się bardzo opłaca i ba- bardzo się uda, plus to oczywiście mówimy jakby o, o, o finansach i o, i o możliwości pracy, natomiast pod kątem takim mentalnym i zmiany jakby podejścia i, i tego wszystkiego z tym związanego, to jest cały czas po etap, krok po kroku stwarzanie, stwarzanie nowej wersji.
I też oni w jakiś dziwny sposób myślę, że wiedzą, kiedy, w jakim momencie mogą ci zaproponować wejście na wyższy poziom i dać kolejne możliwości, kolejne możliwości rozwoju, bo jakby ja nigdy o to nie zapytałem, a często dostawałem taką propozycję, czy nie często, to, to zdarzało się co, co jakiś okres czasu, gdzie oni już wiedzieli, że, że okej, on już jest na fajnym poziomie, dobrze mu to wychodzi, fajnie się to wszystko rozwija i jakby żeby, żeby to cały czas skalować, więc ta, ta współpraca te, teoretycznie wygląda w całkiem prosty sposób, natomiast to, to, to jest droga bez końca. Żeby to dobrze zabrzmiało pod kątem rozwoju.
Mhm. No jasne, no ponieważ tutaj to, co też e, powiedziałeś, możliwości na rozwój biznesu e, trenera jest ogrom i te właśnie poszerzenie tej perspektywy, którą de facto my poszerzamy, e, pracując z wami, e, trenerami, otwierają wam się oczy, otwierają wam się umysły na nowe, jakby to powiedzieć, opcje, warianty, w którym kierunku iść, jak jeszcze bardziej to zwiększyć, skalować, czyli to, to też jest celem, pracować mniej, zarabiać więcej, tak, skalowanie biznesu.
Bardzo.
Więc przy właśnie odpowiednim etapie zaangażowania ze strony właśnie tutaj trenera, czy chociażby odpowiedniego poziomu mentalnego, ponieważ nie każdy jest tutaj gotowy od razu, tak jak Olek wspomniał, proponowa- proponowane miał nieraz wejście na kolejny etap i to jest właśnie ten już ten etap, w którym z Olkiem będziemy wchodzili na tak zwany segment pro współpracy z nami, ponieważ tam trenerom jeszcze bardziej poszerzamy wtedy perspektywę i możliwości, na których już wtedy wychodzą naprawdę fajnie, fajne pięciocyfrowe kwoty, ale do tego jest właśnie potrzebna wersja dwa zero, o której Olek wcześniej wspomniał, czyli nie wersja jeden zero trenera, tylko wersja dwa zero na innym poziomie mentalnym, gdzie są odpowiednio zbudowane fundamenty mentalne pozwalające udźwignąć dalszy etap, dalszy rozwój i gotowość do wchodzenia na naprawdę fajne stawki. Dobrze, tutaj Olek, dziękuję Tobie za tutaj poświęcony też czas, że podzielenie się kilkoma zdaniami na temat tutaj współpracy z nami.
Dzięki.
Także trenerzy, jeżeli zastanawiasz się nad ewentualną współpracą, czy jesteśmy Tobie w stanie pomóc, masz zawahania podobnie jak Olek, to pamiętaj, nic się nie wydarzy w Twoim biznesie, jeżeli nie zrobisz tego pierwszego kroku, czyli chociażby nie umówi się, nie umówisz się na, z nami na rozmowę, abyśmy poznali, na czym dokładnie Tobie zależy.
Potwierdzam.
W ten sposób jesteśmy w stanie w ogóle określić, czy jesteśmy w stanie sprostać Twoim oczekiwaniom. Jeżeli tak, to powiemy dokładnie, jak to wszystko wygląda. Następnie Ty podejmiesz dobrowolnie decyzję, czy też ciśniemy z tematem, czy odpuszczasz i pozostajesz w miejscu, w którym pozostajesz. Decyzja należy do Ciebie i pamiętaj, nie wygrasz na loterii, jeśli nie kupisz losu.
A ja podjąłem dobrą decyzję.
No właśnie, w takim razie e, dłużej nie czekaj, trenerze, e, słyszymy się po drugiej stronie.